Piękne wybrzeże. Bardzo szybko je niestety przejechaliśmy, mało się napatrzyliśmy na morze, bo to nam zajęło w sumie tylko 4,5 dnia, ale również piękna trasa wzdłuż Odry. Bardzo, bardzo widowiskowa trasa, naprawdę.
Pan po raz pierwszy uczestniczył w
Po raz czwarty, razem z kolegą Konradem po raz czwarty.
Jak pan ocenia tegoroczną trasę, bo ona dosyć długa była?
Dosyć długa, natomiast mieliśmy to szczęście, że praktycznie całe wybrzeże mieliśmy wiatr w plecy, więc nam się dużo łatwiej jechało. Cały czas była piękna pogoda, słońce od pierwszego dnia. Przedwczoraj był jeden dzień taki pochmurny z deszczem, ale już dzisiaj z powrotem wróciło słońce, także przywieźliśmy dobrą pogodę do Krynicy.
To taka prezent od moich tu pracowników. <laughs> W związku z tym, że jadę na samej kapuście, <laughs> więc dostałem swój medal.
Który to już raz dla pana?
Dla mnie trzeci rajd.
I będzie kolejny?
Oczywiście. <laughs> To wciąga.
Jedyny rodzynek na trasie piątego Krynickiego Rajdu. Jak było?
Oj, to była niesamowita przygoda. 11 dni, ponad 1200 kilometrów, prawie 1200 kilometrów. Dla mnie ogromny wysiłek, ponad 100 kilometrów każdego dnia. Trasa przepiękna, całe wybrzeże, od granicy rosyjskiej po granicę z Niemcami. W tym ostatnie kilka kilometrów plażą, co było coś niesamowitego w Świnoujściu. Duży wysiłek, duża satysfakcja z przejechanych kilometrów. Był pot, była krew, była mała kontuzja, na ostatnim odcinku było błoto, no ale piękna pogoda, wiatr w plecy, czasami od przodu. No i się jechało, nóżka podawała, jak to chłopcy mówią.
Jest z nami również Daniel Lisak, szef Biura Krynickiej Organizacji Turystycznej i organizator piątego Krynickiego Rajdu. Witam serdecznie.
Dziękuję bardzo oczywiście za przybycie tutaj do Parku Słotwińskiego i cieszymy się przede wszystkim, że dotarliśmy wszyscy szczęśliwi z kolejnej edycji rajdu.
Podsumujmy w kilku słowach, jak wyglądała trasa piątego Krynickiego Rajdu, czy było ciężko, ale też co było najciekawsze.
Piąta edycja to już było w zasadzie takie podsumowanie zamknięcia wszystkich naszych tras rowerowych, z tego względu, że od pierwszego rajdu najpierw jechaliśmy blokiem wschodnim, później przewijaliśmy się w stronę Wisły, później na zachód, no a ten rajd akurat to była już ta kulminacja, zamknięcie, ponieważ przejechaliśmy cały polski Bałtyk, ponad 600 km, wszystkie 17 latarni polskich zobaczyliśmy, później cały bieg Odry do Wrocławia, no i później oczywiście logistycznie, czasowo byśmy się nie wyrobili, więc z Wrocławia do Tarnowa przejechaliśmy pociągiem i ostatni nocleg tutaj mieliśmy już w górach, więc dzisiaj było dość już spokojnie i dojechaliśmy. Cieszę się, że udało nam się pomimo tej całej pandemii, pomimo całej sytuacji, ponieważ jeszcze na początku maja nie byliśmy do końca pewni, czy uda się zrealizować tą kolejną edycję rajdu. Było bardzo wiele niewiadomych, no i bardzo niewiele czasu było, żeby to sfinalizować przygotowania, ale cieszę się, że dopięliśmy swego, że uparliśmy się, że przejechaliśmy, bo tak naprawdę dużo wiadomości związanych ze zniesieniem obostrzeń spotkało nas już na trasie rajdu, co nas bardzo cieszy. Jak przejrzeliśmy przez Polskę, to obserwujemy rzeczywiście pęd naszego polskiego społeczeństwa do zwiedzania i wszyscy są zainteresowani tym, żeby rzeczywiście obcować z naturą. Te ścieżki rowerowe, które powstają, przepiękne są w Polsce i widzimy, że jest to potrzebny wymysł z tego względu, że bardzo dużo rowerzystów korzysta z tych tras rowerowych, a moim zdaniem najpiękniejszą, najlepszą, najskuteczniejszą metodą do zwiedzania jest właśnie z siodełka rowerowego, ponieważ jest odpowiednia prędkość na to, żeby przemieszczać się, a żeby jednak spoglądać i obserwować różne rzeczy, przede wszystkim otaczającą nas naturę.
Piąty Krynicki Rajd już za nami, ale już słyszę, że są plany na kolejny.
Tak, oczywiście, szósty, już zapadła decyzja, że na pewno się odbędzie. W przyszłym roku będziemy mniej więcej powielać pomysł pierwszego rajdu, czyli będziemy jechać blokiem wschodnim, z tym, że pierwszy raz, rajd, który zorganizowaliśmy, biegł z Krynicy Zdroju do Krynicy Morskiej. Teraz zrobimy odwrotnie, czyli będziemy zjechać z nadmorza w góry i z pewnością dużo tras nam się pokryje. Będziemy jechać wzdłuż granicy z Litwą, z Białorusią, z Ukrainą, no i końcówka oczywiście tutaj już górskimi terenami i za rok mniej więcej o tej samej porze w niedzielę właśnie pierwszą lub drugą, w zależności jak to wypadnie, czerwcową spotkamy się w Krynicy Zdroju.
W takim razie zapraszamy już wszystkich już teraz za rok.
Dziękuję bardzo.
Ta impreza odbywa się cyklicznie co roku. Wypada podziękować Wszystkim, ale jest kilka osób, które zasługują szczególnie. Burmistrzowie tych dwóch miast, które są połączone. Panie burmistrzu, panie Piotrze, dziękujemy serdecznie za pomoc. Pan zastępca, pan gdzieś z przodu jest, Paweł Maślanka, witam serdecznie i dziękujemy bardzo. I tak samo zaocznie panu burmistrzowi z Krynicy Morskiej, panu Krzysztofowi, którzy wspomagają nas tam po drugiej stronie, żeby ta nasza wspólna inicjatywa miała rację bytu co roku. To są takie oficjalne podziękowania. Są też sponsorzy, którym nam należy podziękować. W tym roku jedziemy z takim sponsorem pod tytułem Muszynianka, który mamy wypisany na plecach. Myślę, że to też nowa jakość. Myślę, że na lata. Bardzo dobra woda. Proszę bardzo, możemy się nawet odwrócić na udokumentowanie tego jest. To nie dlatego, że odwracamy się do Państwa, natomiast jest to firma, która nas wsparła w tym roku i dzięki nim jedziemy. Jest też, jeżeli są ktoś z przedstawicieli Starostwa Powiatowego z Nowego Sącza, jeżeli nie ma, to należą się im serdeczne podziękowania. To też jest wieloletni nasz pomocnik i sponsor. Zawsze też z chlubą nosimy to logo sądeckie, zresztą to jest zespolone z Krynicą zawsze, zawsze razem, zawsze na targach razem, zawsze na takich wyjazdach, na takich inicjatywach, więc serdecznie dziękujemy. Jest też taka tajemnicza firma Gromet, tak? Tak jest. Od smarowania łańcuchów to jest ogólno pojęty serwis. Dzięki temu jesteśmy tutaj cali i zdrowi. Jest też masa drobniejszych przedsiębiorców, którzy nas wsparli. Wybaczcie, że was z imienia i nazwiska nie podziękuję, ale dziękujemy wam pięknie. Najważniejsze podziękowania należą się wam, a nam powiem, bo ja też jechałem, nie przejechałem całe w tym roku, ale są trzy osoby, które w tych 5 edycjach przejechały ten rajd cały, wszystkie odcinki, o, może w ten sposób, dokładnie nie skracając. Jest to Daniel Lisak, który jest też osobą, która to głównie koordynuje. Jest to Piotruś. Gdzie ten Piotruś jest? Też przejechał całe. I Jacek Bodziony. To są te trzy osoby, które wszystkie 5 edycji, wszystkie odcinki przejechali. Każdemu z nas zdarzało. No i Wiesiu, no ale to za sekundkę, to jest człowiek orkiestra. Każdy z nas z jakichś powodów musiał skrócić, musiał z różnych powodów kawałek podjechać samochodem technicznym, natomiast te trzy osoby dojechały całe, duże brawa. Jest z nami Marzenka. Powinienem od kobiety zacząć, więc tutaj moja papa.
Proszę zwrócić uwagę, że to jest jedyny rodzynek w tym roku z nami, który jechał, więc tym bardziej wyrazy szacunku. Przejechała, nie było łatwo, przejechała, dała rady. Okupiła to kontuzją też, nie będziemy pewnie tam pokazywali palcami, ale <laughs> jest to dosyć widoczne, dosyć poważny ten wypadek był, ale dojechała z nami. Oprócz tego, że jest z nami, reprezentuje Polską Organizację Turystyczną. To jest organizacja, która dała nam patronat. To nie jest organizacja, która tak łatwo rozdaje patronaty do tego typu imprez, więc tym bardziej jesteśmy wdzięczni i za całe to wsparcie. Zwiedzaliśmy bardzo dużo rzeczy. Wiemy, jakie tam wsparcie mieliśmy z Polskiej Organizacji Turystycznej. Tym bardziej, Marzenko, dziękujemy pięknie. Ja wczoraj już tym osobom dziękowałem, ale dzisiaj chcę jeszcze raz publicznie. Służba medyczna, która nas tutaj wsparła, też jechali. To jest Kondzio, który jest lekarzem ortopedą, czuliśmy się zabezpieczeni. I góral tak zwany, który jest góralem, a mieszka Łukasz Górzyński, który mieszka w Warszawie, jest z nami, jest architektem i goprowcem, także czuliśmy się zabezpieczeni, tym bardziej, że w tym ciężkim czasie koronawirusa musieliśmy spełniać pewne normy, które spełniliśmy, dojechaliśmy cali. Mam nadzieję, że wszystko w porządku. Jest z nami też Wiesiu. To też jest człowiek, który z nami jest od 5 lat. Człowiek orkiestra, tak, zwany tatą. Wiesiu, dziękujemy Ci bardzo. Dowiozłeś nasze rzeczy, dowiozłeś nas, dowiozłeś wodę. Wszyscy będziemy cali i zdrowi. Szanowni Państwo, od strony logistycznej, no nie ukrywam, jest to cała robota Daniela. Daniel od początku już pewnie już zaczyna główkować o następnym rajdzie, już ma wizję. Cała ta robota z planowaniem, z mapkami, każdy z nas ma nawigację, która prowadzi nas w miejsce. Możemy się zgubić, a się nie gubimy, więc to jest jego zasługa. Pomaga mu w tym też bardzo Agnieszka Habior, gdzieś tutaj ją gdzieś widziałem. Była. To jest taki dobry duch tutaj na miejscu, to jest taki człowiek, który nas tu. Także wam obojgu serdecznie dziękuję, bo bez was tak dobrze i cało byśmy tutaj nie dojechali. Tyle z tych podziękowań. Myślę, że jeżeli kogoś ominąłem, proszę mi wybaczyć. Kładę to na karb zmęczenia wszystkich, nie chcę ich tak męczyć. Dziękuję bardzo, oddam może głos panu burmistrzowi, później jeszcze Danielowi może słów.
Cieszymy się, proszę Państwa, to jest wielka promocja naszego miasta. Przez całą Polskę przejeżdżają z napisem Krynicki Rajd Rowerowy. Jest to naprawdę dla nas fantastyczne. Cieszymy się, że jako miasto możemy tą małą cegiełkę dokładać, żeby ten rajd się odbył. No i nie ukrywam, że za rok chcemy, żeby ten rajd ponownie pojechał. Także wszystkiego najlepszego. Cieszymy się, że jesteście cali, zdrowi, bezpieczni i jeszcze raz serdecznie gratuluję. Dziękuję bardzo.